Tak dużo. Jako autorka tych fotografii chciałabym dodać, że ten projekt był dla mnie nie tylko zawodowym wyzwaniem, ale bardzo osobistym przeżyciem. Dziękuję mamom, które wzięły udział w projekcie, że wpuściły mnie do swojego świata, pokazały mi swoją bajkę, wykazały się wielką odwagą, siłą i wytrwałością, zaufały mi totalnie, były otwarte na wszystkie moje artystyczne wizje. I ja uważam, że nie istnieje coś takiego jak przypadek w życiu, że wszystko jest po coś. Swój pierwszy aparat fotograficzny wygrałam w loterii fantowej jeszcze w szkole podstawowej i od tamtego momentu fotografia towarzyszy mi w życiu. I tak samo jak tutaj Agnieszka opowiadała o naszej rozmowie po wielu latach, ta rozmowa była po coś, ona była w odpowiednim momencie. Spotkały się dwie kobiety, które miały swoje marzenia do spełnienia. Agnieszka jako mama dziecka niepełnosprawnego chciała, aby mamy dzieci niepełnosprawnych mogły wyjść z cienia, mogły być doceniane, a nie oceniane, mogły pokazać swoje piękno, swoją siłę. A ja jako fotograf chciałam zapewnić takie niezapomniane przeżycie, czyli udział w tej sesji, żeby to było, żeby te portrety były dla nich inspiracją na lata. Dla nich i dla wszystkich innych mam, które też mają dzieci niepełnosprawne, ale też te, które mają dzieci zdrowe, ale boją się z tego cienia wyjść ze strefy komfortu. Chciałabym podziękować wszystkim, którzy dołożyli się w jakikolwiek sposób do, do powstania tego projektu. A najbardziej chcę podziękować mojemu mężowi, który jest największym fanem moich prac.